Zespół lekarz asysta przygotowuje się do przyjęcia. Widzimy, że myśmy już sobie tutaj tasiemką złapali rękawiczki, żeby się nie zsunęły. Czepki zakładamy, nie jest to bezwzględnie wymagane, natomiast zakładamy czepki, żeby chronić też głowę od aerozolu. Mimo wszystko po ich ściągnięciu i tak jesteśmy to intensywnie spryskiwani. Czyli gogle, kaptur, dwie maseczki i przyłbica. A na kombinezon sterylny fartuch chirurgiczny. Lekarz i asysta na swojej zmianie 6-godzinnej są w tym samym kombinezonie. Natomiast ten kombinezon jest obficie spryskiwany między każdym pacjentem i przed zbliżeniem się do pacjenta jest przykrywany sterylnym fartuchem chirurgicznym, jak widać. Pacjent ma prawo ściągnąć maseczkę pod brodę dopiero w chwili usiądnięcia na fotel i rozpoczęcia procesu leczniczego. Póki nie zostanie wszystko przygotowane, maseczka znowu jest na twarzy pacjenta, potem jest znowu ściągnięta.
Fotele oznaczone XO, czy niektórzy mówią KSO, to są stricte chirurgiczne fotele, gdzie mamy możliwość wymiany uchwytów. Uchwyty się wymienia, daje do sterylizacji i zawsze lekarz chwyta za sterylnie czystą rączkę. Nie trzeba ich obkładać folią. Węże, które idą do ssaka i ślinociągu, też są jednorazowe. Ten fotel pozwala nam na to, że my ściągamy obudowę dmuchawki, ona idzie do sterylizacji, wkładamy nową, ona jest sterylna. Ten fotel pozwala nam używać właśnie wody utlenionej.
Przed wyjściem pacjent jest opryskany i dezynfekowany. Fartuch powolutku jest zwinięty. Czepek ściągnięty, żeby gumka nie strzelała i nie rozpryskiwała ewentualnego aerozolu. Ściągnięty jednorazowy fartuszek. Spryskany pacjent jest dosyć obficie. Mamy informację od rejestracji, że możemy wypuścić pacjenta. Koordynator przychodzi, otwiera drzwi, pacjent wychodzi.